Nowe doniesienia w sprawie Iwony Wieczorek. Policjant przerwał milczenie. Wszyscy kłamali. Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek wciąż elektryzuje Polskę. szesnaście lat później pojawiają się kolejne szokujące informacje, które mogą rzucić nowe światło na jedną z najgłośniejszych kryminalnych tajemnic w kraju. Anonimowy funkcjonariusz policji zdecydował się przerwać milczenie i ujawnić kulisy śledztwa w rozmowie z Super Expressem. Jego słowa wstrząsnęły opinią publiczną, wiele osób z najbliższego otoczenia zaginionej miało nie mówić prawdy, a śledczy mogli nie wykorzystać wszystkich kluczowych informacji. Okoliczności zaginięcia Iwony Wieczorek. Zaginięcie Iwony Wieczorek to jedna z najbardziej tajemniczych i medialnie głośnych spraw w historii polskiej kryminologii. Dziewiętnastoletnia Iwona zniknęła w nocy z szesnastego na siedemnastego lipca dwa tysiące dziesiątego roku, wracając samotnie z klubu Dream Club na sopockim Monciaku do domu. Ostatni raz była widziana przez monitoring przy wejściu numer sześćdziesiąt trzy na plażę w Jelitkowie, ślad po niej urwał się właśnie w tym miejscu. Mimo intensywnych poszukiwań, szczątkowych tropów i wznowionych śledztw, dziewczyny nigdy nie odnaleziono, a jej los pozostaje niewyjaśniony. Przez lata media i opinia publiczna nieustannie wracały do sprawy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku śledztwo, które wcześniej zostało umorzone, zostało wznowione, a funkcjonariusze skupili się między innymi na przeszukaniach okolicy Zatoki Sztuki w Sopocie. Pojawiały się także sugestie o uwolnieniu nowych nagrań, które miałyby pomóc w rozwiązaniu tajemnicy sprzed lat oraz wydanie książki dziennikarskiej pod tytułem Zaginiona Iwona Wieczorek. Koniec kłamstw, mającej rzucić kolejne światło na to, co się wydarzyło. Choć latami pojawiały się różne hipotezy dotyczące tego, co mogło się wydarzyć, od nieszczęśliwego wypadku, poprzez niespójne zeznania świadków, aż po teorię o potencjalnych sprawcach, to żaden z tropów nie doprowadził do jednoznacznego rozwiązania sprawy. Przez dekady milczenie otaczało okoliczności zaginięcia Iwony, a szczegóły śledztwa pozostawały w cieniu oficjalnych komunikatów. Anonimowy policjant przerwał milczenie.
W najnowszym wywiadzie dla Super Expressu anonimowy policjant, który zna kulisy śledztwa dotyczącego Iwony Wieczorek, postanowił ujawnić informacje, które nie były wcześniej powszechnie znane lub były pomijane w medialnych relacjach. Mundurowy podkreślił, że sprawa od lat była prowadzona z wieloma niedoskonałościami i że kluczowe dowody mogły zostać zaniedbane lub niewłaściwie ocenione. Jednym z nich jest błędne ocenienie udziału pana Ręcznika w zbrodni. No tak, tylko że pan Ręcznik był widziany przy tej ostatniej kamerze. Został zarejestrowany, jak szedł za Iwoną i pojawiły się pewne teorie, że on mógł być sprawcą jej uprowadzenia, no bo szedł za nią wyraźnie na tym nagraniu, tylko że godzinę później ten pan Ręcznik znowu się pojawia na tej samej kamerze. Co jasno wskazuje na to, że nie poszedł za nią dalej. Funkcjonariusz przypomniał między innymi o tajemniczym mężczyźnie z ręcznikiem, uchwyconym na nagraniach z kamer monitoringu, który miał iść za Iwoną. Choć ten trop był szeroko komentowany w internetowych teoriach, według policjanta wiele z tych spekulacji było błędne. Jak wskazał, to są tylko jakieś tam gdybania internautów. Były takie teorie, głównie przez internautów wskazywane, że to może matka przyczyniła się do jej śmierci. Ale umówmy się, że to jest trochę śmieszne. Iwona wróciła z imprezy i matką ją zamordowała i poszła sobie do pracy, a ojciec poszedł na pogrzeb. To w doniczkach na balkonie ją zakopali? Co istotne, rozmówca Super Expressu odniósł się również do różnych wersji wydarzeń krążących wokół samej rodziny i bliskich Iwony, podkreślając, że mimo medialnych spekulacji nie ma dowodów na to, by członkowie jej rodziny mieli jakikolwiek udział w jej zaginięciu. O tym, czy w kręgu głównych podejrzanych oni się znajdują, to nie chciałbym się wypowiadać na ten temat. Na pewno to, co trzeba było zrobić, to zbierać informacje na temat tych osób i tę sprawę prowadzić od początku. Wiadomo, że w takich sprawach w pierwszej kolejności weryfikowane są osoby, które ostatnie widziały zaginioną i osoby z najbliższego otoczenia.
Jego komentarze rzucają światło na to, że nawet osoby z najbliższego otoczenia zaginionej mogły nie ujawniać pełnej prawdy śledczym na wczesnych etapach dochodzenia, co, zdaniem funkcjonariusza, mogło utrudnić wyjaśnienie sprawy.